Cześć, dzień dobry, witam Cię na moim kanale. Dzisiejszy filmik rozpoczyna nowy cykl, w którym zamierzam opowiadać o czytanych przeze mnie, czy kiedyś przeczytanych wartościowych książkach z, z obszaru rozwoju osobistego, rozwoju duchowego, rozwoju świadomości, jak również o filmach, albowiem bardzo je lubię. Ja nie jestem z wykształcenia krytykiem literackim, chociaż moje wykształcenie jest humanistyczne, więcej mam do powiedzenia na temat filmu niż, niż na temat książek od strony bycia krytykiem. Niemniej jednak nie takie jest zadanie tego kanału. Podchodzę do tego merytorycznie i takimi informacjami zamierzam się z Tobą podzielić. Jeżeli te filmiki, te nagrania będą przydatne, to cudownie. Dlaczego pomyślałam o takim, a nie innym temacie? Dlatego, że jest coraz więcej wydawnictw, jest coraz więcej tytułów, jest coraz więcej autorów, coraz więcej się na ten temat pisze. No ale siłą rzeczy też coraz trudniej wybrać jest pozycje wartościowe, a nie mamy tyle czasu i takich możliwości, żeby czytać wszystko, chyba że ktoś skończył kurs szybkiego czytania. No to może, nie wiem, mam mało do, na ten temat do powiedzenia, bo kursu nie skończyłam, chociaż mam go w planie. Okej, do rzeczy. Zaczynam od bardzo, bardzo, bardzo świeżej pozycji, bo ona wyszła na przełomie czerwca i lipca, o ile sobie dobrze przypominam. Została wydana przez wydawnictwo One Press i jest to książka bardzo ciekawej osoby. Ja chyba obejrzałam wszystkie filmiki, które autorka nagrała na swoim kanale Duch i Materia, na kanale na, na YouTubie oczywiście, bo mowa jest o Sylwii Kocoń. Sylwia, promując tę książkę, mówiąc o niej, powiedziała bardzo, bardzo, bardzo dużo rzeczy, ale oczywiście powiedziała to z swojej pozycji, z pozycji autora. Ja natomiast chciałam powiedzieć to z pozycji kogoś, kto książkę przeczytał. Okej. Ona jest taka sfiszkowana tutaj, jak widać, bo będę, będę, będę tutaj cytować fragmenty. Sylwia prowadzi kanał Duch i Materia i ta książka oczywiście dotyczy dokładnie tego obszaru. Um, żeby rozwiać wątpliwości, um, dlaczego w ogóle bogaty Budda i pozornie mogłoby to się wykluczać, zacytuję to, co autorka na ten temat napisała, bardzo krótko. Budda powinien być ubogi tylko jeśli ktoś uwierzy, by w to wierzyć. No i nie inaczej. Powiem tak, nie jest to podręcznik, jest to, powiedziałabym, bardziej książka filozoficzna.
Ale spełnia, w pewnym sensie spełnia rolę podręcznika. Dlaczego? Dlatego, że ja uważam ją w całości za pewien proces zmiany mentalu. Czyli jakby podstawę do tego, żeby rozpocząć nowy rozdział w życiu, żeby poszerzyć swoją świadomość, żeby dokonać zmiany w swoim życiu. Nie ma tutaj programu treningowego, ale jest mnóstwo wskazówek, które prowadzą czytelnika od, w procesie od takiego skupiania się na lęku, na braku, na mentalności braku przede wszystkim, prowadzi nas, w kier- opisując proces, prowadzi nas w stronę mentalności, budowania mentalności obfitości. To jak gdyby robi się takim procesem naturalnym, bardzo fajnie się to wszystko czyta, Sylwia pięknie pisze, zresztą też świetnie mówi, te jej filmiki są znakomite. Jest mnóstwo właściwie rzeczy, które można by cytować na okrągło. Moja książka jest w zasadzie w całości ubzdryngolona takimi podkreślnikami, do czego warto wrócić, co warto przeczytać jeszcze raz, nad czym się warto zastanowić, co warto zacytować. Więc ona właściwie w tym momencie, ponieważ podkreślacz był różowy, właściwie ona jest cała różowa. Naprawdę uważam ją za świetną rzecz z tych nowości, które teraz się pokazały, znakomita. Zresztą tutaj jest sporo, sporo napisane na samej okładce, o czym ta książka jest. Obudź się, poznaj siłę swojej autentyczności, doświadcz obfitości i bogactwa życia. Bogaty Budda, bierz z życia to, co najlepsze. No i dokładnie. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to naprawdę zachęcam do przeczytania tej pozycji, ponieważ jest bardzo ważna w tym procesie przechodzenia od mentalności braku do mentalności obfitości, ale to chyba się już powtarzam. Więc z góry, z góry mówię, że jest to książka nie do takiego przeczytania typu beletrystycznego, tylko do tego, żeby wracać i wracać do kolejnych fragmentów tyle razy, ile potrzebujesz. Zacznę od wstępu i to, co tutaj jest napisane w metaforze uczty, jest właściwie obraz, obrazuje, w jaki sposób ta książka jest pisana później, jakie są przykłady, jakie to jest czytelne i jak łatwo sobie jakby wyobrazić, o czym autorka mówi, co ma na myśli. Cytuję.
Wyobraź sobie, że siedzisz przy ogromnym, nieskończenie obfitym stole. Jest na nim wszystko, czego możesz zapragnąć. Twoje oczy sycą się wielobarwnymi formami najwykwitniejszych dań i trunków. Czujesz ich zachęcającą woń. Ciekawi cię i ekscytuje ta uczta różnorodności. Spoglądasz na tych, którzy w radości oddają się eksplozji smaku i rozkoszom podniebienia. Na ich ustach maluje się uśmiech, bawią się, dyskutują, delektują tą oferowaną przez życie obfitością. Czujesz falę zazdrości, mieszającą się z lękiem. Też byś tak chciała, lecz się boisz. Nie rozumiesz dlaczego. W twojej dłoni spoczywa kolejna kanapka gotowa do posmarowania masłem. Nie masz nawet na nią ochoty, ale coś tobie podpowiada, że tylko tak możesz i że tylko tak wypada, że nie jesteś warta czegoś innego i że to jest niemożliwe. Siedzisz tak więc w ciszy i przeżuwasz kolejne kęsy chleba. Myślisz sobie, nie jest źle, przynajmniej mam co jeść. Są tacy, co mają gorzej. Próbujesz przekonać siebie, że przecież powinnaś być zadowolona. W głowie pojawia się echo usłyszanych haseł o akceptacji, wdzięczności za to, co masz tu i teraz. Usilnie próbujesz uwierzyć, że jest ci dobrze, ale w głębi serca czujesz, że to tylko kolejna sztuczka i kolejna przyjmowana poza. Nagle podchodzi do ciebie jeden z celebrujących ucztę życia uczestników. Patrzy na ciebie, a na jego twarzy maluje się wyraźny znak zapytania. Możesz mieć wszystko, czego zapragniesz, kochana. Czemu się do nas nie przyłączysz? Pytasz. Zanurzasz się w sobie. Może to właśnie ty trzymasz w dłoni tę smarowaną samym masłem kanapkę. Życie jest ucztą o nieskończonej obfitości, ale tak wielu z nas wciąż wybiera, by w jednym lub kilku życiowych aspektach zadowalać się bułką, która dawno nam się przejadła. I tutaj jest bardzo dużo o tej metaforze bułki napisane. Bułka to praca, której nie lubisz. Bułka, bułką jest wszystko, co robisz, ale czego szczerze nie czujesz. Sęk w tym, że bułki uzależniają. No właśnie. Dalej. Bułka to strefa komfortu. Czujesz się z nią dobrze, poprawia nastrój, uśmierza emocjonalną, emocjonalno-fizyczny głód. Usypia. Czyli mówiąc w skrócie, pozwala jechać na autopilocie. A jeśli sięgnąłeś po tę książkę, czy sięgnęłaś po tę książkę, to jesteś na etapie, na którym nie interesuje cię już życie na autopilocie. Więc polecam. Polecam, polecam przeczytanie, polecam wracanie do tej książki szczerze.
Sylwia mówi dużo o przekonaniach, o lękach, o blokadach. Krok po kroku w filozoficzny, ale też praktyczny sposób prowadzi czytelnika przez kolejne demaskacje tego, co wierzymy, przez kolejne pytania, które możemy sobie zadać, na przykład w co wierzysz teraz? I takie bardzo otwierające spostrzeżenia, przykłady. Nie wiem, czy słowo rady są tutaj dobre. Wskazówki. Rady to niekoniecznie. Ja chciałabym jeszcze tylko uzupełnić, um, uzupełnić ten, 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 ten przekaz takim moim własnym doświadczeniem, które miało miejsce związane z tą książką. A mianowicie, kiedy robiłam kurs czytania Kronik Akaszy u Małgosi Kwietniewskiej, to ona w którymś momencie zadała takie ćwiczenie, aby mistrzom i nauczycielom w Kronikach Akaszy zadać pytanie według, pytania według pewnego klucza i um, przećwiczyć szukanie odpowiedzi, pracując z jakąś wybraną książką, ponieważ ja akurat wtedy czytałam tę konkretnie, więc nią się posłużyłam. I szczerze powiem, że to czytanie było niezwykłe. Wskazówki, które dostałam za pomocą słów i treści, które zostały przekazane przez Sylwię, bardzo piękne. Więc można pracować na różne sposoby z, z, z tym tematem. Ale naprawdę, jeżeli szukasz pomocy na drodze od mentalności braku do budowania mentalności pełni, mentalności obfitości, szczerze polecam. A to na zakończenie to jest mój właśnie uśmiechnięty, pękaty, bogaty, z workiem pieniędzy, szczęśliwy, żyjący pełnią Budda. Dziękuję. Do zobaczenia.